Siema, to ja, Dawek kropka p l. Inaczej teraz powiedziałam, bo tak się inaczej nazywam. I dzisiaj wam pokażę poradnik, jak zainstalować G T A San Andreas, czy tam jakieś inne serie. Oczywiście nie G T A pięć, cztery, czy tam inne jakieś G T A. No, wchodzimy na Google, macie tutaj Google. Tutaj nie ma jakichś skomplikowanych, czy tam skomplikowanie piszesz, piszesz tylko Aptoide. Aptoide. Tutaj w pierwszy link wchodzisz z Chrome, jak, bo jak macie to, to ten. Wchodzicie w pierwszy, pierwszy link. Halo. No i gdy się załaduje, to pisz zainstaluj za darmo teraz, czy tam jakiś tam zainstaluj. O. I gdy wam się będzie instalować, ok. I gdy, przepraszam, i gdy wam się będzie instalować, gdzie się zainstaluje, klikamy tu u góry i wyskakuje wam to. Klikacie instaluj. Gdy wam się zainstaluje, ja zrobię cięcie. Ok, więc już mi się zrobiło. Klikamy otwórz. Czekamy, aż wam się otworzy. Albo klikacie gotowe i wychodzicie, albo w ogóle wychodzicie, anuluj. W sumie ja już w ogóle wyjdę. I tak to już, już inaczej włączę. Gdy będziecie mieli już to Aptoide. Ja akurat je już miałem. Tutaj miałem narzędzia. A nie, to miałem w aplikacji i apkach. Tutaj. Ja już to mam. To macie to. Robicie tak, szukaj G T A, wpiszecie G T A. I tu macie już Grand Theft Auto San Andreas, Liberty City, Vice City, Chinatown Wars, Vice City. Ale my się zajmujemy San Andreas, który już chyba znacie. Nie wiem, czy znacie w ogóle G T A. Chyba tak. To już jest popularna gra. Ale już G T A pięć to już jest... Znam takiego youtubera Pawła, który gra. Ale zobaczymy, z, z którego... To jest już stara gra, nieważne. Ale to jest San Andreas G T A. Klikamy zainstaluj i to jest darmowe. Ja akurat mam za mało miejsca, żeby to zainstalować. To dwa kropka cztery giga, ja mam właśnie jeden. Tak. Nieważne. I klikamy zainstaluj i będzie, jak będzie sto, będzie ten komunikat jak z Aptoide. Klikacie instaluj, czekacie, aż się zainstaluje i będzie wam działać.
No i to wszystko na dzisiaj. To był tylko taki mini poradnik. Bo jak teraz próbowałem nagrać, bo, była, bo był ten Derkland, to mi się to usunęło, nie wiem jak. Nieważne, ale tutaj już zakończymy odcinek. Przepraszam, że mam taki króciutki, ale to był tylko taki poradnik. Siema. Pamiętajcie, pięć łapek w górę pod tym filmem, jak nie będzie, to usuwam kanał. O i sorry za cięcie.